Zasiada za kierownicą rajdowego samochodu i walczy o zwycięstwo, więc to jest ogromne doświadczenie, to są lata, to są kilometry odcinków specjalnych kierownicą.
Biznesmen, tenisista,
Człowiek orkiestra.
człowiek orkiestra, ale zobaczcie, jaki czas. To będzie kolejny mocny przejazd. No ale teraz już, proszę Państwa, bo tutaj nie ma słabych zawodników. Tu są ci, którzy jechali w Barbórce fantastycznie.
9, prawie 50 sekund od zwycięzcy, no ale wiemy dobrze, że te 20 jednak trochę, no ale mimo wszystko piąte miejsce w końcowej
Bardzo dobrego zawodnika. Jarosław Szeja, Marcin Szeja, to oczywiście bracia. Pilot jest młodszy. Kierowca. Mistrzowie Polski w klasie Oka, no ale teraz już będą musieli.
Ale tu nie ma żartów, to jest walka.
Jechali Skodą Fabią, jak pamiętamy. To nawet szeroko przejechana beczka to już jest.
No trochę tutaj przydusiło tą Skodę na dole.
Pozostawiało trochę do życzenia. Zobaczymy, czy Wojtek Gruchała będzie starał się o czas i do tego momentu będzie się starał o czas. Bo i dwa błędy widzieliśmy. Przejazd Wojtka
360
wokół beczki, tylko ciasno. I jeszcze nam tutaj zdążył pomachać Sebastian Rozwadowski. Sebastian to także zawodnik w Dakarze, tak? Pamiętam, startował w rajdzie.
Dla Wojtka Gruchały w rajdzie nie ma, ale kto wie, może będzie.
Michał Ratajczyk, fantastycznie, brawa! To się ładnie zaczęło, naprawdę tutaj będzie nie będzie jakiegoś błędu.
Na razie wszystko idzie rewelacyjnie, jeżeli tak to się skończy. Trzecie miejsce w klasyfikacji rajdu. No i tutaj, jeżeli będzie to Ratajczyk liderem, to będzie oznaczało, że najprawdopodobniej skończy krytyką, więc no, ta walka do ostatnich sekund, do ostatnich metrów będzie wyrównana.
Nie! Brawo, brawo, no! Precyzja niesamowita, prawie że liznął tam zderzakiem tę beczkę, ale jak widzieliście, nie dotknął, więc no chyba możemy tutaj liczyć na bardzo czterema kołami, ale już go mamy na asfalcie.
77 setnych, no i ten czas trzeba poprawić, żeby myśleć o podium. No bo chyba zgodzimy się wszyscy, są prawie stuprocentowymi kandydatami do tego, żeby na tym podium kryterium Karowa stanąć.
Gdzie do tego szukać? Jak na razie widzimy, Łukasz Miśkiewicz walczy o czas. Tutaj nie wiem, żartów, widzę, że Realizacji będzie szukał czasu.
Pozostawał gdzieś cały czas poza pierwszą piątką, no ale Karowa robi się sobie kawałek. Na Karowej radzi sobie tradycyjnie bardzo dobrze, więc można po nim spodziewać się no, pewnego rodzaju niespodzianki na pewno. Ostatnia beczka tutaj na dole, jeszcze później końcowa przed samym.
Mikołajczyk, mistrz Polski! No i drugi zawodnik,
Trzeci, przepraszam, w tym roku, ale to jest jego najlepszy sezon. A Miko Marczyk z roku na rok wspina się coraz wyżej rajdowej. Mówimy czasem młodego pokolenia, ale Miko Marczyk to już nie jest zawodnik. Ten nawrót, ta beczka ominięta znowu na centymetr, jedzie perfekcyjnie. Poprowadzenie w kryterium Karowa później miałoby skończyć. Będzie to trudne, będzie to bardzo trudne, bo rywal, który został z tyłu.
No i brawa od Beki, fantastycznie! No widać, że agresywnie jedzie, widać, że zbiera się. To jest ten samochód, w którym jechał w rajdzie Monza, jak nam powiedział Kajto. Niewiele tam jest na tym samochodzie, oprócz... No prawie wszystko jest!
Niesamowicie z zegarmistrzowską precyzją Kajetan Kajetanowicz dojeżdża tego odcinka specjalnego, no ale oddajmy Miko Marczykowi spuści
Czy nie ponad 300 koni. Sekund tam zjeżdżają.